Witam pierwszego października dwa tysiące szesnastego. Kilka porad hodowlanych. Tutaj prezentuję gołąbka z linii Jana Telena, zwycięzcy lotu z Barcelony, samczyk z ostatniej linii Jorita, sparowany z moją samiczką linii Van de Wegen, która zdobyła pierwszą nagrodę na międzyokręgowym locie w gołębiach młodych z Hebu. Ten gołąbek, szczególnie urodziwy, podkreśla moją linię czerwonych jaskółek. Jeśli chodzi o aktualną sytuację w hodowli, to zabiegi pielęgnacyjne przede wszystkim. Gruntowne sprzątanie gołębników, dezynfekcja misek lęgowych i składanie je w ustronnym miejscu do zimowania. Również miseczki gliniane. Następnie należy zdezynfekować gołębnik. Na ten czas usuwamy gołębie. Po wyczyszczeniu gruntownym z nieczystości należy zmyć gołębnik gruntownie, następnie wysuszyć, po czym zastosować środek chemiczny. Ja stosuję taki, który stosuje się w fermach kurzych, Virocid. Następnie po wysuszeniu należy gołębnik wybielić oraz użyć świecy dymnej. Tak przygotowany gołębnik już można zasiedlić gołębiami celem zimowania, przy czym dodam, wcześniej należało je odrobaczyć. Odrobaczamy w dwutygodniowym cyklu, czyli po dwóch tygodniach należy powtórzyć. Ja osobiście stosuję Biomectin, można go stosować do wody jeden mililitr na litr wody dla dwudziestu sztuk lub kropelkę na gołą skórę. Ja to stosuję pod udo. Oczywiście szczepienia ochronne. Ja stosuję mykosalmowir. Stosowany jest dla trzech chorób zapobiegawczo: salmonelozy, paramyksowiriozy i mykoplazmozy. Również codzienne taksowanie stanu zdrowotnego gołębnika. Gołębie niedomagające należy dawać do kwarantanny i po wyleczeniu ewentualnie ponownie prowadzić do stada, a nie rokujące nadziei na poprawę zdrowia należy selekcjonować. Gołębie rozpłodowe są rozdzielone według pogłowia. Jeśli chodzi o gołębie lotowe, jeszcze są razem, ponieważ yy, gołębie młode zasiedlam do gołębnika dla wdowców. Natomiast roczne i starsze samiczki wdowy przeszły do osobnego boksu. Chodzi o to, by między sobą się nie parowały i nie znosiły jajek, co obciąża ich organizm, ponieważ teraz nastąpiło główne pierzenie i cała energia jest skoncentrowana na odnowę upierzenia.
Przenoszenie gołębi młodych z innego gołębnika do lotowego odbywa się codziennie, czyli gołębnik dla młodych mam wysprzątany, wyczyszczony, nie, nie ma tam żadnego pojnika ani karmidła. Następnie gołębie dokonują oblotu z gołębia lotowego, wracają dla młodych i przenoszę je, wpuszczając przed wlot. Ten cykl będzie się odbywał około dwóch do trzech tygodni, po czym gołębnik dla młodych zamknę, by już wchodziły do gołębnika lotowego. Dodam, że niektóre gołąbki już wchodzą do lotowego, już zazębiły, o co chodzi. Cykl hodowli to są dwa okresy. Tak jak przyroda. dziesiąty marzec, budzenie się wiosny i siedemnasty październik, budzenie się jesieni. Tak więc już teraz od pierwszego października koncentrujemy się na przygotowaniu gołębi do zimowania. Należy również zabezpieczyć karmę na okres jesienno-zimowy. Codziennie podajemy karmę uniwersalną plus, czyli bogactwo ziaren, gryt świeży, M M K, jak również dwa razy w tygodniu witaminy. To wystarczy. Tak więc gołębie są zdrowe, zaszczepione, przeleczone, mogą kończyć odnawianie upierzenia i są przygotowane do zimowania. Moje statko lotowe, liczące ponad czterdzieści sztuk, będzie dokonuje oblotów raz dziennie i tak będzie do przełomu roku. Dla moich fanów już jeden z końcowych bukietów z mojego ogrodu. Niedługo przyjdzie przymrozek, który zetnie te kwiaty. Również ten bukiet przeznaczam dla świętej Bernadety, dla której zrobiłem skalniak. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska.